Tylko tak na szybko, obiecałem pokazać, to pokazuję. Na tej działce walczę, walczę z perzem metodami ekologicznymi, bo ta działka jest przeznaczona na metody ekologiczne do nauki przeze mnie. Jest perzyk, jest perz ostrożeń. Jesienią było kilka razy przyjechany gruberem. O, ten nie wiadomo czy przeschnie, ale to jest chyba samosiew w orkiszu. Teraz przyjechałem agregatem takim na pazurkach i było troszkę zielonkawo. Przejechałem, mam nadzieję, że o, powyciągam, poniszczę trochę, to wiadomo, że jeszcze odbiję, a tu znowu przejadę. I później będzie gryka, która też jest alelopatyczna w stosunku do perzu. O, widać tu kiedyś powyciągany stary perz przeschnięty. Ten jeszcze żywy, ale też ładnie na wierzchu. W miarę, mam nadzieję, że to przeschnie. I tak męczę go, męczę tego pana. O, tu jaki ładny, dorodny. Także tak, tak to wygląda. Yy, wady tego, yy, co robię. Oczywiście czas, paliwo. Jeszcze jest jedna wada. Niszczymy, stracimy próchnicę. Mnóstwo próchnicy ucieka. Każdy przejazd to jest yy, niszczenie próchnicy. Ziemia odkryta, niszczenie próchnicy. Każdy przejazd też wypala próchnicę. Coś za coś. Chcemy się pozbyć gagatka, to pozbywamy się przy okazji też próchnicy. Ładnie na wierzchu to wygląda, powyciągane. No tak, zawsze w życiu jest coś za coś. Także nie chcę przedłużać, bo też nie mam czasu. Tylko pokazuję, co to robię, bo obiecałem. Po prostu męczenie. Męczenie go kilka przejazdów jesienią, kilka przejazdów na wiosnę, później gryka. Po gryce prawdopodobnie żytokrzyca. Chyba że nostrzyk. No i o tak. O ten ostrożeniek jest niestety niewyrwany. Będzie rósł. No trudno się mówi. Nie da się zrobić wszystkiego. O, ten perzyk też siedzi. Tutaj widocznie jakoś minęło. Zęba nie ma czy coś. A trudno. Dobra, uciekam. Dużo jest powyrywane, nie wszystko, ale taki mam sprzęt, tak robię. Także tyle na dziś, bo nie mam czasu. Pędzę.